Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania witam Cię ja, czyli Alina Kaźmierczak. Dziś kolejna przypowieść. Przypowieść o małżeństwie, a zarazem o życiu. Pewnego razu kobieta udała się do przewodnika swojego plemienia z prośbą o udzielenie rozwodu. Mówi, że już ma takie problemy z tym mężem, że nie jest w stanie dłużej z nim żyć i żeby ten mędrzec rozwiązał to małżeństwo. Mędrzec tak pomyślał i mówi tak, ja ci udzielę tego rozwodu pod jednym warunkiem. Musisz upiec chleb. Pomyślała sobie kobieta, co to takiego upiec chleb, żeby się rozwieść, ale mówi okej, ale żeby upiec ten chleb, nie możesz skorzystać z żadnych produktów, które masz w domu. Czyli warunek jest taki, że musisz zebrać wszystkie produkty potrzebne do upieczenia chleba od wszystkich znajomych gospodyń. No i też tak kobieta zrobiła. Udała się do jednej sąsiadki, żeby otrzymać od niej mąkę. No i ta się pyta, no słuchaj, no ale co? No mam takie zadanie, chcę się rozwieść z mężem. No a co tam takiego się wydarzyło? No i kiedy jej odpowiedziała, to sąsiadka mówi, ale wiesz co? Ty wcale nie masz tak źle. I ten mój mąż to jest dopiero złym człowiekiem w stosunku do tego twojego. Udała się do następnej sąsiadki pożyczyć sól. No i ta znowu opowiada i mówi, słuchaj, mój mąż to dopiero on w stosunku do twojego no to robi gorsze rzeczy. I tak, kiedy kobieta obeszła sąsiadów, okazało się, że jej mąż wcale nie jest najgorszy. Kiedy upiekła chleb, udała się do mędrca i mówi, wiesz co, ja już nie chcę tego rozwodu. Mędrzec mówi, a dlaczegoż to? Ponieważ zdałam sobie sprawę, że mojego męża nie doceniałam, a inni mają gorzej.
Z tym Cię dziś zostawiam i chcę Ci powiedzieć, że jeśli narzekasz na coś w życiu, to spójrz na innych, ponieważ jeśli dostrzeżesz, że inni mają gorzej, to może się okazać, że wcale tak źle w Twoim życiu nie jest. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.